Nie no, ale to chcesz wrzucić tutaj?
I poważnie, stary, patrz. Z dwusetki, z dwusetek jest dwójka i 500 złotówki. 10 patoli, stary, wrzucam ci do puchy.
No to myślę, że w tym roku pobiję ten rekord.
Stary, mówię poważnie, czekaj. Potrzymaj trochę. Udało się, natomiast oczywiście z problemami. Zobaczcie, ile dla psów i pełno właśnie puszek dla kotów z mokrą karmą. Dziękuję bardzo. Tak?
Jasne, że tak.
Ale chcemy wrzucić dużo. Rekordowo dużo. Nikt tyle w Polsce jeszcze nie wrzucał.
No,
Przyjmujecie tę odpowiedzialność?
Jasne, że tak.
Tak?
Się zmieści, to wrzucajcie.
To ja mam 10 tysięcy.
Okej.
I kolega? Masz? Czy żeś już przewalił? Ma drugie 10 tysięcy.
Serio, czy jaja robicie?
Wrzucamy 20 koła wam do puszek.
Ja nie wiem.
Mówimy absolutnie poważnie. Rok temu wrzucaliśmy dychę, teraz wrzucamy dwie dychy. Macie jedną puchę? No to będziemy trochę upychać, nie?
No to dawajcie.
A dostajemy serduszko?
Pewnie, nawet całą paczkę.
Mamy, nie? Może połóżmy ją czy coś.
Dobra.
I będziemy upychać. Kurde, trochę będzie, nie?
Damy rady.
Podejrzewam, że chwilę ci zajmie złożenie, stary. Ale masz...
Warszawka, ale fajna.
Warszawa, no. 1600 elementów, byku. I jak ją złożysz, to ma 50 cm długości. Co? Postawisz ją sobie, no patrz, jaka jest wielka pionę. No i elegancko. Chyba można od razu śmigać.
Fajny.
Spodziewałeś się?
Nie.
Sobie sposobu poszukasz.
Tak.
To się fajnie siedzi.
Jak uważacie?
Jak ty nie wiesz, co powiedzieć, to ja już na pewno nic nie powiem.
Cały czas mówię, że ja powiem, że no nie spotkałem takiego człowieka, żyjąc 70 przeszło lat, żeby ktoś komuś podarował takie prezenty, no.
Ja wiem, co chcę powiedzieć. I powiem tylko tyle, że dobro wraca.
Nie no, ciężko mi coś mówić jest. Słowo honoru, chociaż jestem chłop twardy i przeszłem wszystko, ale tak ja do dzisiejszego dnia nie wierzyłem. Wierzy pan w to?
Nie wierzył pan, że przyjadę dzisiaj?
Nie. Ja nie wiem, bo cały czas mówiłem, to jest niemożliwe, żeby ktoś dał komuś taki prezent.
Jak? Możliwe.
No, teraz jest możliwe, ale...
teraz pan wierzy.
Teraz wierzę, ale żeby taki człowiek się spotkał, żeby...
I bardzo dziękujemy za takie serce, za to, że nasz syn jest...
Nie do opisania takie coś jest. Niech pan wierzy też, że to jest... Nie da się tego opisać.
Nasz syn jest... Bananowe życie ma, ram pam pam.
Ram pam pam, bananowe życie.
Mówię absolutnie poważnie, młody. Wrzucamy ci dzisiaj, teraz 50 tysięcy złotych do puszki. Tak? Pasuje? Będzie rekord?
Na pewno.
No to żółwiem teraz. No to chodźmy tam, gdzie jest Policja przyjechała. Otwierają pakę policjanci. Otworzyli. Otworzyli. I właśnie im oczom ukazało się 100 tysięcy złotych. Mamy happy end. Chyba. Bo co tam się dalej będzie działo, nie wiemy. Ale z budżetem zasilonym o 100 tysięcy chyba już tylko do przodu. Wszystkich bardzo serdecznie, jak się domyślam, to stoicie tutaj, ponieważ dzisiaj jest darmowe tankowanie. Mamy przeznaczone na to 60 tysięcy złotych, więc możemy lać ile wlezie. Natomiast z tego co widzę, to już pół Rzeszowa stoi, więc pewnie ten limit zostanie zmieniony i zwiększony. Myślę, że możemy gdzieś tam później poszaleć i o ile w ogóle stacja ma na tyle paliwa pod ziemią, no to będziemy szli gdzieś tam pod 100 tysięcy.
Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra. Jak nie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad.
Do jednego. Hop, hop, hop!
Nie.
A może ja spróbuję?
Mordo, kurwa, dlaczego?
Nie, kurwa.
Czemu przejebałeś ten kamień papier?
Kurwa.
Stary! Co teraz kurwa zrobimy?
Nie wiem.
Oglądasz moje filmy?
No kurwa, no wczoraj oglądałem cały twój film z tą BM-ką, myślałem, że cię nią przyjedziesz.
Ale jak oglądasz moje filmy, to wiesz, że cię tak nie zostawiam. Przejebałeś, ale i tak jest twoja.
Nie, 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 bo to kurwa, kurwa! Kocham cię, Martyna, kocham cię!
Ja pierdolę, ziomalu.
Kocham cię!
Dajcie kluczyki.
Nie wierzę.
Kurwa, jak się ziomal cieszy, kurwa, patrz.
Ja pierdolę, nie mogę w to uwierzyć, no.
Zrzucamy ją z lawety teraz, zabieramy twojego na lawetę i wracasz na koła.
Nie, nie, nie!
Mam 10 tysięcy dla pana. Niech pan bierze, niech pan nie pyta i niech pan se naprawi fureczkę.
Żartuje pan.
Nie, poważnie mówię.
Ale nie, nie.
Wszystkiego dobrego. Szufelka i niech się pan niczym nie przejmuje.
Dzięki ci bardzo.
Wszystkiego dobrego. Ją z lawety, podpisujemy papier, ty dajesz mi swoją, ja biorę tą.
Dobra.
Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop.
Nie wierzę!
Mordo, mówię kurwa poważnie, gdzie jest kluczyk? Przypadkowo spotkany ziomal, nagle ciągnięty przez A-klasę na holu stara kryjówa. I teraz kurwa stajesz się właścicielem S3. Daliśmy za nią 55 tysięcy. Minus jeden ziomek z parkingu. Powinno być.
Nie, może być problem? Czy wejdą?
Ogarniemy, ogarniemy. Młody na kolanach albo w bagażniku będzie jechał.
No to jest pana. Tak? No. Wesołych świąt panu życzę. Szufelka.
Do widzenia, kłaniam się.
No, pozdrawiam. I dla Jest Xboxik? Jest. Ja nie chcę kategoryzować w żaden sposób, ale mamy też odkurzacz automatyczny. A obydwoje żeście przegrali. Szukam tableta. I to taki nie byle jaki, mordo.
O kurczę.
Jest dla ciebie. Proszę.
Serio?
Pani. Wie pani pewnie, co to jest.
Nie, no wiem.
No to życzę pani wesołych świąt.
Nie, dziękuję.
Ale to na prezent.
Naprawdę.
Ale nic pani nie musi płacić, obiecuję.
Nie, ja
Świętemu Mikołajowi pani nie wierzy? No i że pani weźmie, bo mi będzie smutno. I niech pani zrobi pamiątkowe zdjęcia, sobie podpisze i później na ścianę, no.
Dziękuję.
Wesołych świąt.
Tutaj jest?
100 tysięcy.
O matko boska.
Dlatego mówiłem, że okrągła kwota.
W zeszłym roku jedno z małżeństw dostało 50 tysięcy od jakiegoś youtubera.
No to jest 60 metrów kwadratowych, właściwie całe mieszkanie, z osobnymi łazienkami, sypialniami, całe przeszklone, wyposażone, A do Z. Nie. Nie. Przyjechały o godzinie 7 rano takim gigantycznym transportem aż z Białegostoku. Wszystko. Wszystko jest. Pełny ten. <laughs> Nie ma za co, no ja. Trzeba pomóc. Młody, ty 0,5, to musisz z mamą się trzymać.
No ja wiem.
No. I jeszcze syna drugiego, córkę, przepraszam, ściągnąć. Kurde, no 60 metrów kwadratowych to już jest kawałeczek, nie?
Dzięki. Nie wierzę.
Cześć wam! Ojej, boicie się, co? A uciekaliście z nimi przez okna?
Tak.
Tak?
Jeszcze żeśmy wracali po kota, bo kot nam uciekł. Nie wiedzieliśmy, gdzie on jest. I kota żeśmy jeszcze po kota wracaliśmy.
Naprawdę, bardzo dziękujemy.
Nie ma za co.
Naprawdę dziękujemy. To jest dużo. Mega. Takiego się nie spodziewałam.
<laughs> Nigdy tak nie gadałem na Instastory i powiedziałem sobie, że nigdy tak na Instastory nie będę gadał, ale powiem wam, że jakby to ciśnienie, które ze mnie zeszło w momencie, jak dowiedziałem się, że to nie jest żaden znajomy, ani nikt i że nie wywaliło live'a i tak dalej, że jest to wszystko mega legitne i tak dalej, i tak dalej, to <laughs> ja się śmieję przez łzy, nie? Jakby poryczałem się pierwszy raz chyba tak emocjonalnie, tak jakby, no nie? <laughs> Ale Znowu się tak cieszę, że mówię. Dobra.
Znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra. Jak nie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad.